Dzień dobry. Nazywam się Danuta Żuchowska. Jestem ortopodologiem i właścicielem firmy Podolux. Firmę swoją prowadzę w Dzierżoniowie. Podologią zajmuję się od roku dwa tysiące szóstego. Wtedy, kiedy jeszcze podologia nie była oficjalnym zawodem w Polsce, była to raczej specjalistyczna pielęgnacja stóp. Moja praca jest pracą niezwykle wymagającą, ponieważ tu chodzi o zdrowie ludzi, a właściwie o zdrowie ich stóp. Dlatego wkładam w to całe swoje serce, bo oprócz tego, że jest to moja praca, to jest to również moja pasja. Co ważne, tak jak w innych zawodach medycznych czy paramedycznych, takim właśnie jak podologia, należy ciągle pogłębiać swoją wiedzę, ponieważ tak bardzo dynamicznie rozwija się i technika, i powstają nowe produkty podologiczne. I każdy podolog, który chciałby być na bieżąco, powinien właśnie pogłębiać swoją wiedzę. Powiedziałam na początku, że jestem ortopodologiem, dlatego że moje podejście do pacjenta jest holistyczne, bo to, co widzę na stopach, jest tak naprawdę tym, co dzieje się w postawie pacjenta, w jego wnętrzu. Więc bardzo ważny jest wywiad, ale również i współpraca między pacjentem a specjalistą. Dziękuję.